I leży kolejny zrzucik znaleziony w górach. Zobaczymy za chwilę, co to jest. Myślę, że to będzie coś starego. Zaraz podniesiemy, zobaczmy, co to jest. O, jaki słodziak. Stary, malutki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziesiątaczek. Taki malutki. No ale kurde, elegancko, cieszy. Cieszy. Także szukamy dalej. Siemanko, z tej strony Paviu, witam Was w kolejnym odcinku z poszukiwania zrzutów, a dzisiaj totalnie na góralsko wybraliśmy sobie bardzo wysokie tereny. Jesteśmy w Beskidach standardowo, tylko że już bardzo wysoko i przeszukujemy takie stare miejscówki bytowania jeleni. No nie wiem, może z 4 dni temu gdzieś tutaj były. Ślady, tropy ludzkie już się skończyły, więc już stara, stara znajdka wpadła, ale nie ukrywam, że liczę na coś lepszego. Co tam się dzieje? Jesteśmy za górką, ale z drugiej strony góry. Jesteśmy już prawie tutaj na szczycie. Tak jak przywieje, to masakra, tam nie idziemy. Tam sypialnia, tam sypialnia, a tutaj sypialnia łazienka. Jak widać, komuś się nie chciało przejść do innego pomieszczenia, więc trzeba było zrobić pod siebie. No cóż, co zrobić? Tak to wygląda w górskich warunkach. Przeszedłem sobie na drugą stronę góry i mimo tego, że jest tu znacznie mniej śniegu, to jest zdecydowanie zimniej, ale widziałem, że tak tropy jeleni wskazywały, że się przeniosły na drugą stronę góry, więc może gdzieś tutaj jakąś tyczkę mi zostawiły. Panowie chyba nie do końca legalnie wynoszą to drzewo z lasu.
Idealne kąpielisko, babrzysko. Widać nawet po ściankach, że jakiś dzik pewnie jakiś czas temu się tutaj kąpał. Zresztą widać po drzewach, że są pomalowane. Ja zawsze w takich miejscach rozglądam się, czy nie ma gdzieś fotopułapki zawieszonej, bo będąc myśliwym, sam w tym miejscu bym fotopułapkę założył. Dobra, to jest zrzut. Zobaczyłem go przez lornetkę, ale musiałem podejść, żeby się upewnić. Jest zrzucik kolejny. Tak jest, to będzie coś świeżego na pewno. Widać, że tutaj jakiś byczek coś działał. O, to będzie świeży. Raz, dwa, trzy, cztery. Piękny ósmaczek. Jest! Jest drugi dzisiaj, no coś cudownego, ekstra po prostu. Tutaj widać, że mu się nadoczniak nie wyżyło do końca. Ładny, elegancki, no taki nie wiem. Będzie z 1,5 kilo, może trochę mniej. O, ale super, cieszę się. Niesamowicie, no. Może gdzieś tutaj drugiego zostawił, będę musiał się tutaj rozejrzeć. A już chciałem wracać do domu. A tu znowu przypływ adrenaliny. Dobra, przeszukałem okolice. Nie znalazłem do pary. Trudno, będziemy się zwijać. Jakby komuś się tutaj z moich okolic udało. O kurde, myślałem, że to poroże. Jakby komuś z moich okolic udało się znaleźć do pary, to napiszcie mi w komentarzach. Jestem ciekaw, gdzie drugiego zrzucił. Sceneria w górach może się zmienić o 180 stopni. Z jednej strony śnieg, ale za to słonecznie, z drugiej strony zimno i wietrznie. Dla jelenia pokonanie takiego dystansu to jest błahostka, ale dla człowieka już zdecydowanie nie. Oczywiście, jak już mówiłem w poprzednich swoich filmikach, nie chodźcie za jeleniami. One mają okres prawie 40 dni na zrzucenie swojego poroża, czyli nie zrobią tego akurat wtedy, kiedy wy będziecie podążali ich tropem. Zalecam obranie przeciwnego kierunku. Poza tym, kiedy jelenie są najbardziej aktywne? No, najbardziej aktywne są nocą, tak? Czyli jeżeli my pójdziemy tam, skąd one przyszły, no to mamy szansę na trafienie na miejsce, gdzie one rzeczywiście żerowały i tam zrzuciły swoje poroża. Jeżeli pójdziemy za nimi, no to nie dość, że je spłoszymy, nie dość, że one będą uciekały dalej i dalej, będziemy je męczyli, no to i tak nic nie znajdziemy, więc naprawdę nie ma to sensu. Mi już na dzisiaj zdecydowanie wystarczy, mega dobry dzień, powoli będę wracał już do domu, jeszcze muszę przejść przez górę, a tu zachód słońca się pojawia, także 24 km w nogach zrobione po górach to dla mnie, ja nie robię tak dużo kilometrów, więc naprawdę jest to dużo. <laughs> Jutro zdecydowanie zrobię sobie przerwę, zwłaszcza że nie zwracam z niczym, jestem mega zadowolony. I co? Tym wspaniałym akcentem będę się z Wami żegnał. Zostawcie lajka, jeżeli Wam się podobało, zostawcie subskrypcję na dole i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, cześć!